Dzień dobry, cześć i czołem, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy sobie zaległą prasówkę, zaległą i świeżą, bo dzisiaj ukazał się nowy numer Just Kick-It.
Polski.
A w, jeszcze w listopadzie i w grudniu ukazały się dwa numery Strzał na bramkę i Strzał na bramkę wydanie specjalne. Oczywiście do każdej z tych gazetek były dołączone e, karty, saszetki z kartami.
Tak, saszetki.
I tak, zaczniemy może sobie od najstarszego i skończymy na najnowszym. I teraz przedstawimy pierwszą gazetkę. Jest to Strzał na bramkę numer dziewięć na dwa tysiące dwudziesty trzeci, listopad, styczeń dwadzieścia cztery, czyli teoretycznie za miesiąc ukaże się nowy numer. E, szybciutko zobaczymy sobie, co jest w środku. No jest dużo e, czytania. Już mamy o, nie wiem, czy to jest wywiad. Nie, to jest informacja o Probierzu, o nowym selekcjonerze.
Tak, tutaj jest o Holandzie chyba.
Tutaj jest artykuł o Haalandzie.
Tutaj o Francji, Mbappe bardziej.
Tutaj
Mbappé.
Tutaj o Guardioli.
dokładnie.
A tutaj jakiś super strzelcy biało-czerwon, super strzelcy naszej polskiej reprezentacji.
Tutaj mamy i obok Messi jako super strzelec polskiej reprezentacji.
No.
No,
Tak.
Tak jest.
tak, tak. On jest polski.
Dobrze, tutaj mamy, tutaj mamy kilka plakatów.
On jest polski.
O Ewa Pajor i Kilianek.
Eee, Kylian Mbappé, Ewa Pajor eee,
Kiwior i Totto.
i z drugiej strony był Messi.
Aha.
Więc mamy w sumie osiem, tak? Dobrze mówię? dwa, cztery, cztery,
No. Ej, on ma dobre mięśnie.
A,
cztery, cztery plakaty. Ok, kolejna strona to gwiazdy na saudyjskiej pustyni, czyli podejrzewam, że artykuł o wszystkich tych, którzy tam przeszli do Arabii.
tak. Kamil Grabara, Ewa Pajor
A
O, ch- chyba tutaj świętują.
chyba. Chyba Ewa Pajor, czy kto?
zobaczymy.
Nie wiem, nie wiedziałam.
Co to?
O, i tak bol.
A tutaj Teqball.
O, my byliśmy na
A,
O co chodzi?
meczu, my byliśmy na meczu jakby co.
Tak, my byliśmy na... My byliśmy na meczu Polska-Węgry w mistrzostwach chyba Europy?
a to były takie igrzyska
Europejskie.
w Krakowie na rynku był finał.
No.
Tak, jakby...
Jeden mecz przegrała, ale drugi raz, ale drugi już wy- oglądaliśmy na telefonie i wygrała.
Dobrze, tak jest.
No jakby...
Wygrała.
No jakby naj, najpierw faworyci, no po prostu najlepsi Węgrzy pokonali Polskę, a potem chyba ze Słowa- Słowenią?
To ja też, ja już nie pamiętam kto z kim.
Nie, i ja też.
No to było dawno.
Z kimś tam pokonali i zajęli trzecie miejsce.
Chyba w lutym.
Okej, to teraz mamy y, saszetkę, która była dołączona y, do, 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 do tego numeru i sprawdzamy, kto tutaj wpada.
O, cześć. To jest limitka.
Piotr Zieliński,
Zieliny.
Zieliński,
Szczena.
Wojciech Szczęsny,
Szczena.
Tak jest. Szczęsny.
Tymoteusz Puchacz.
Mhm. Co tutaj jest na tym?
Nie widzę.
National Debut. Ok.
Okej. Karol Linetty. Nikola Zalewski na Duma, na Dumie Polski.
Tak jest.
Kamil Glik na Dumie Polski i na Orłach Piotr Zieliński.
Piotr Zieliński. Jak mam być szczery, to nie pamiętam, których kart nie mamy, więc sprawdzimy sobie to po wszystkim. Ja może nawet nagramy filmik z, z tej serii. Ona nie jest jakaś duża, więc, więc nie ma co, co tam prezentować, ale, ale seria jest fajna, fajnie, że wyszła, więc my się cieszymy.
Fajne kredki.
To jest chyba taki zestaw już dla zdecydowanie młodszych, mam wrażenie.
O, to czyli dla mnie. O.
No ale fajnie, kolorowaneczki, jeżeli ktoś lubi, to bardzo fajnie.
Mhm.
Tutaj mamy jakieś łamigłówki.
No ja lubię.
Dzięki Polska, dzięki Polska.
Ja spróbuję coś tu pokolorować. Spróbuję.
No. Dobra,
Chodź błąd.
O.
słuchajcie, no takie gry, zabawy, łamigłówki, kolorowanki. Nie będę, myślę, bardziej tego pokazywał.
O, gierka, gierka to jest.
Kto ma ochotę, to, to, to zapraszam.
Gol.
Wiadomo, w różnych sklepach można to kupić, a my mamy do otwarcia z tego, z, te, z tej gazetki aż dwie saszetki, dokładnie.
Aż dwie saszetki.
Miał, miał być lewy. Miał być lewy.
No zobaczymy. O, no proszę.
Uuu. Sebastian Szymański. Jakaś taka...
Sebastian Szymański, ale na specjalnej karcie. No proszę.
<laughs> Co proszę?
Dzisiaj mamy szczęście. zero cztery na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Cztery.
Czyli?
Limitowana karta. Wersja Szymański z żółtą koroną.
Tak.
Czyli cztery na dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt dziewięć kart tego typu jest, a my mamy numerek cztery.
O.
No, wyśmienicie. To jest chyba w ogóle, otworzyliśmy saszetek już nawet nie wiem ile.
A dwie.
Kiedy? Dzisiaj.
No jakby na tym odcinku.
No tak, ale ja mówię jakby ogólnie, historycznie, że otworzyliśmy ich już dość dużo i zasadniczo nic, nie, nic tego typu nie trafiliśmy.
A.
Hmm.
Dobra, tutaj mamy tak, Bereszyńskiego.
A tak, tak w ogóle trącając to wiecie, gdzie są jeszcze numerki?
Gdzie, jakie numerki?
Numerowane karty?
No.
Karty ileś na ileś są w Ekstraklasie, więc zapraszamy na odcinki też z Ekstraklasy. Polecamy.
Polecamy.
Tak, to, to była reklama naszego kanału. A, a my wróćmy teraz do...
YouTube nie musi nam płacić, widzowie.
My, te, my też nie musimy sobie płacić, tak jest. Więc tak, mamy tak, Bereszyńskiego.
Ba- Bartosz Bereszyński, Sebastian Szymański, tym razem na zwykłej, Krzysztof Piątek na Dumie Polski,
Duma Polski.
Tak jest.
Szymon Żurkowski.
Żur.
Na karcie Team Debut chyba?
Żurek.
International Debut. Czy jak to tam? International Debut.
Tak jest.
Adam Buksa na karcie International Debut.
I tu jest znowu International Debut. No to jest kolejne. Ja nie kojarzę. Muszę zerknąć na ten album, bo
Duma Polska.
No i tutaj Duma Polski International Debut. Matty Cash.
też się zastanawiam, jak te karty, czy one tak miały, czy ja tego szczegółu nie zauważyłem wcześniej.
Nie, na pewno nie zauważyłeś.
Może tak być. No może tak być. Nie twierdzę, że, że było inaczej.
Tak w ogóle nie tylko ty tego nie zauważyłeś.
Też teraz dopiero zauważyłeś, że jest tam takie coś?
Tak. O.
O, w końcu Robert Lewandowski.
Lewandow-, Lewandowski. Lewandowski.
Lewandowski na Dumie.
Na Dumie Pol- Wojciech Szczęsny.
Wojtek.
No i tyle już na z tych kartek, które muszą być. Tam był Kasper Kozłowski i... Poczekaj. Kasper Koz-, Kozłowski?
Tak, mamy dwa razy Kacpra Kozłowskiego na, na Dumie i na bazówce.
No to tak jak
Tutaj mamy Łukasza Skorupskiego, Krzysztofa Piątka i znowu Glik na Dumie.
Skorupskiego, Krzysztof Piątka.
Ok, to tyle, jeżeli chodzi o te karty. Z tej się cieszymy. Bardzo nawet bym powiedział, że się cieszymy. To jest... Yy...
O, Tops. Top, tam jest Tops. Tam jest Tops.
Tak, no bo tą, tak, bo, bo tą serię już mówiliśmy przy okazji Ekstraklasy, że jakby reprezentacyjną wydaje u nas Topps.
Tops, Tops. Wydał Tops.
Dobrze, więc to jest to, o czym rozmawialiśmy. To jest wszystko z magazynu Łączy Nas Piłka, a nowy numer Just Kick-It ukazał się teraz jakoś, nie wiem, czy dzisiaj, wczoraj, czy, czy jakoś, ale mamy, ale mamy tak.
Lewan.
Le...
Limitkę Lewandowskiego, Roberta.
Dokładnie tak, Robert Lewandowski na limitce.
No na sto procent go mamy, ale
Mm. No ale, ale będziemy mieć kolejnego.
z pozytywów można sprzedać go.
Dokładnie. Tu mamy dwie saszetki, to sobie zostawimy na później i zobaczmy, co jest w gazetce, może na szybko. A w gazetce jest reklama nowej kolekcji naklejek FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć.
No, spróbuj
Myślę, że powinniśmy
A kiedy będą kolejne karty y, z tej serii?
zacząć
z FIFA.
Hmm?
A kolejne karty z FIFA będą we wrześniu w przyszłym roku. Po drodze jeszcze będziemy...
Hmm. w tym roku.
W tym roku, jejku, rzeczywiście, już jest dwudziesty czwarty.
Hmm.
Więc tak, w tym roku, w tym roku we wrześniu.
Co? Ale jest już chyba jedenasty.
Stycznia.
No.
No. Dobrze.
A, to,
No i tutaj standardowo. Ja nie wiem, czy my będziemy to w ogóle omawiać, bo to jest jakby taki, taki trochę klasyk tego, co prezentuje sobą
to to jakieś gwiazdy? Nie. Jest.
Just Kick-It, ale widzę, że się papier zmienił.
Ale widzowie, mam do was, do was pytanie.
Jest jakiś taki,
Dziwne.
Zostawić komentarz, zostawić komentarz, czy zostawić suba?
taki tańszy.
Jeżeli komentarz, klik, yy, no to napiszcie w komentarzu, a jak subskrypcję, to też napiszcie w komentarzu.
O.
<laughs> Ale się wymyślił teraz.
No, no co, chcę się dowiedzieć.
<laughs>
Okej. Nie wiem, o czym mówiłeś nawet. Dobra. E, bombardierzy. I mamy plakaty. A co tutaj jest?
Musiala, Haaland, Lewan,
Musiala, Haaland.
Lewandowski.
Marchwiński. Nie, co, co?
No.
Poczekaj, jak to było?
Tak, Marchwiński.
A co, Marchwiński, Lewandowski, ej.
O, i patrzcie tutaj.
Bułka.
Patrzcie na to.
No.
Co tutaj jest napisane?
O G C.
No ale podobne do Ogr.
Tak, podobne do Ogr.
No.
No i Harry Kane.
Harry Kane.
A już w uniformie Bayernu. Dobrze, czyli plakaty standardowo.
Hochland. Hochland.
Tutaj mamy jakieś zabawy typu wskaż różnicę plus komiks.
Aha,
Dobrze, no jest dużo ciekawych rzeczy.
O!
Podejrzewam, że bardziej dla Was niż dla mnie, ale dla mnie ciekawa rzecz będzie tutaj.
Plus dwanaście minut.
I zobaczymy sobie, co jest w kolejnym, czyli na kol-, w kolejnym numerze będzie tak, dwa razy saszetka i limitowany Haaland, którego również chyba mamy. Tak? Dobrze pamiętam?
tak, Haalanda chyba mam.
Czyli od dwudziestego lutego e, będzie w sprzedaży. No i to chyba tyle z ciekawostek. E, dobra, tyle. Otworzymy sobie jeszcze tylko te dwie saszetki. I, i tak jak kto nas obserwuje, ten wie, że do pełnego albumu brakuje nam dosłownie e, dwóch kart i brakuje nam Manchesteru, nie przepraszam, brakuje nam Eintrachtu i brakuje nam Ajaxu, więc szukamy sobie. Tutaj mamy Manchester United, Haaland na, dominator, na dominatorze, Manchester United Badji, Benfica czternastka, Manchester City i Milan siódemka.
<laughs> Jak nic?
Nic.
Przecież my go mamy, ale w złym stanie.
A, widzisz. Czyli to jest ta jedyna, którą mieliśmy w złym stanie, tak?
Tak. No jeszcze mam Pikachu.
Okej.
Dalej mamy Olympic dziewiątkę, y, Arsenal piętnastkę,
Tak jest.
River Plate. Trzynastka.
Mm.
Siódemka z Arsenalu.
Zinchenko.
Ej.
En- Endrika mamy z Palmeiras.
I
I...
O, żeż ty.
Orzesz ty.
Upamek, Upamecano.
No to fajnie. Top Master z gazetki to jest zawsze miły akcent, więc dzień dobry.
Dziękujemy, Just Kick-It.
No, dziękujemy.
Tak w, tak w ogóle to jest miły akcent na koniec odcinka.
Było miło. E, pewnie, że tak. Czyli trafiliśmy dzisiaj dwie całkiem przyjemne kartuszki.
Mhm. Fajne to, jakby to była karta jeden na jeden.
E, mamy Szymańskiego zero cztery na dziewięćdziesiąt dziewięć z kolekcji Łączy nas piłka i mamy Upamecano e, jako Top Mastera z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dobrze, to tyle. E, dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na kolejne filmy. Postaramy się w miarę regularnie je publikować. W takiej częstotliwości myślę co drugi dzień kolejny.
Ale z- oglądajcie nasze shortsy, będzie spoko.
Ale tak, obejrzyjcie, obejrzyjcie to, co już teraz opublikowaliśmy, bo jest tego trochę, więc mo- może coś Was zainteresuje. Dobra, dzięki za oglądanie. Kończymy na dziś. Cześć!
Cześć!